Szczęść Boże, serdecznie witam w cyklu Lud Jedynego Boga, który towarzyszy nam w tym adwencie. Chcemy poznawać Izraela, szczególnie z czasów Jezusa. Wczoraj mówiliśmy trochę o świątyni, o synagodze, to był dość długi odcinek. Dzisiaj będzie krócej, ale będzie o tych, którzy odgrywali ważną rolę w czasach Jezusa w społeczeństwie żydowskim, którzy odgrywali ważną rolę w świątyni, synagodze, o faryzeuszach. Ich nazwa, którą można tłumaczyć jako oddzielony, wywodzi się z aramejskiego słowa perisz albo hebrajskiego parusz. Kim byli faryzeusze i jak oni się pojawili wśród Żydów? Trzeba się cofnąć do czasów Aleksandra Wielkiego, a właściwie do tych czasów podziału jego imperium między jego generałów. Jak pamiętamy, Żydzi najpierw trafili pod panowanie Ptolomeuszy. Wtedy ich czas był niezwykle dobry. Wtedy pojawiła się taka wyższa klasa wśród Żydów. Żydzi się bogacili, budowali wspaniałe rezydencje. Izrael miał się całkiem dobrze, ale jak wiemy, sytuacja odwróciła się, kiedy Żydzi trafili pod panowanie Seleucydów. Do tego stopnia, że wybuchło powstanie, bo świątynia została poświęcona Zeusowi. Główną rolę w tym powstaniu odegrali ci, których nazywamy Hasidim, sprawiedliwi. I jak wiemy, po zwycięstwie Judy Machabeusza następuje panowanie dynastii, którą nazywamy Hasmoneuszami. O ile Juda i jego bracia byli tymi, którzy naprawdę walczyli o niepodległość, którzy chcieli dobra i potęgi Izraela, o tyle kolejni władcy coraz bardziej skłaniali się ku hellenizmowi. Ruch faryzeuszy pojawia się za panowania Jonatana, brata Judy Machabeusza. Od kogo chcieli oddzielić się faryzeusze? Przede wszystkim chcieli oddzielić się od pogan, których było wiele na terenach Izraela, ze względu na wszystkie zawieruchy historyczne, począwszy od wygnania babilońskiego, a skończywszy na tych walkach pomiędzy Ptolemeuszami i Seleucydami. Chcieli się oddzielić od tych zhellenizowanych Żydów, od Żydów, którzy nie brali pod uwagę prawa, którzy nie przestrzegali prawa, ale chcieli się też oddzielić od tych Hasidim, od tych sprawiedliwych, od tych, którzy brali czynny udział w powstaniu żydowskim, w tej rewolcie Judy Machabeusza. Dlaczego chcieli się oddzielić? Dlatego, że mieli inną wizję Mesjasza.
Otóż faryzeusze uważali, że jedynie przestrzeganie prawa, jedynie doskonała czystość i doskonałe wypełnienie prawa może dać zbawienie. W nich duch mesjański był silnie osłabiony w przeciwieństwie do Hasidim, którzy ciągle oczekiwali Mesjasza, którzy liczyli na to rychłe wypełnienie się tych obietnic, które były w księgach prorockich. Faryzeusze szybko zdobyli popularność. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie wywodzili się ani z arystokracji, bo arystokracja była silnie zhelenizowana, ani nie wywodzili się też z jakichś kręgów pogańskich. Byli zwykłymi Żydami, to byli mali rolnicy, to byli ci, którzy mieli niewielkie gospodarstwa, to byli rzemieślnicy, ale oni zdecydowali się na bardzo rygorystyczne przestrzeganie prawa. Co więcej, faryzeusze wierzyli również w życie wieczne, wierzyli w życie po śmierci, wierzyli w nagrodę i karę za złe i dobre postępowanie, wierzyli w anioły, byli bliscy zwykłym Żydom, którzy ulegli już dość silnym wpływom helenistycznym. No i dla nich to życie faryzeuszy było życiem takim trochę niedoścignionym, w pewien sposób radykalnym, takim życiem, które budziło podziw. I właśnie faryzeusze weszli w skład Wysokiej Rady, tego zgromadzenia obok Saduceuszy, które w jakiś sposób też sprawowało władzę obok króla w czasach dynastii hasmonejskiej. Potem przyszły czasy okupacji rzymskiej i nawet wśród samych faryzeuszów powstał podział. Jedni uważali, że dopóki mogą praktykować prawo, dopóki mogą rzeczywiście być wierni i starać się żyć według swoich rozlicznych zasad, to nie należy sprzeciwiać się władzy okupanta. Oczywiście byli też tacy, którzy uważali, że wszelka okupacyjna władza jest zła. Zasadniczo jednak faryzeusze sprzeciwiali się takiej zbrojnej rewolcie przeciwko Rzymowi. Oni dobrze wiedzieli, jakie mogą być tego konsekwencje. Oni też uważali, że najpierw trzeba być doskonałym względem przestrzegania prawa. To, co ich wyróżnia, no to również ta cała tradycja ustna, którą mają wokół spisanej Tory. To właśnie faryzeusze dają podwaliny ruchowi rabinistycznemu, który odpowiada za przetrwanie religii żydowskiej, za przetrwanie tradycji Izraela po zburzeniu świątyni jerozolimskiej. Faryzeusze więc u swojego założenia nie byli źli.
To, co było trudne w ich nauczaniu i to, co jest krytykowane, to, co było również krytykowane przez samych Żydów, chociażby przez wspólnotę z Qumran, to to, że byli fałszywymi nauczycielami i że byli budowniczymi murów. Faryzeusze chcieli się oddzielić. Faryzeusze nie jadali z nikim, kto nie był spoza ich środowiska. Faryzeusze nie spotykali się, nie rozmawiali często z nikim, kto był spoza ich środowiska. Faryzeusze też bardzo często niestety, jak to bywa z ludźmi, nauczali rygorystycznego prawa, ale sami mieli problem z jego przestrzeganiem. Zresztą to im wytyka Jezus niejednokrotnie w Ewangelii. Sama zasada jest dobra, ale to, jak oni żyli za czasów Jezusa, to już niekoniecznie jest postawa właściwa. Jednak Żydzi bardzo podziwiali faryzeuszy. To trochę tłumaczy, dlaczego tak łatwo ulegli temu podburzeniu tłumu, kiedy przyszło do rozstrzygnięcia między Jezusem a Barabaszem. Bo rzeczywiście faryzeusze lubili pierwsze miejsca w synagogach i w świątyni, ale też Żydzi lubili im to miejsce dawać. To była taka wymiana. Oni potrzebowali, większość Żydów, wielu Żydów potrzebowało pewnych autorytetów i faryzeusze bardzo chętnie zajmowali to miejsce właśnie autorytetu społecznego. Oczywiście, gdyby popatrzeć na cały ruch faryzejski, to wiele dobrego działo się właśnie przez ten ruch. Również jeśli chodzi o przetrwanie prawa czy tradycji wśród Żydów. Również faryzeusze chcieli przestrzec ludzi przed tą zbrojną rewoltą przeciwko Rzymianom, która, jak wiemy, skończyła się ostatecznie bardzo tragicznie. To również tłumaczy to podejście faryzeuszy do samego Mesjasza, ich pewne wątpliwości odnośnie Jezusa. Ale gdybyśmy zobaczyli Ewangelię, to w Ewangelii według świętego Łukasza mamy na przykład faryzeusza, który zaprasza Jezusa, który z nim rozmawia, dyskutuje, który przyjmuje go do swojego domu. Bo jak to już bywa, faryzeusze byli ludźmi i mimo pewnego stronnictwa i mimo pewnych rysów wspólnych, nie wszyscy byli jednakowi. Dzisiaj to słowo negatywnie używane jako kogoś, kto jest zakłamany i obłudny, niestety nie oddaje prawdy o faryzeuszach, którzy byli zwykłymi z jednej strony średniej klasy Żydami, czasem nawet ubogimi, a z drugiej tymi, którzy w prawie Upatrywali dla siebie tej drogi zbawienia w pewnym wychowaniu młodych ludzi, no i właśnie w prawie, które uczy pobożności. Faryzeuszem był na przykład Gamaliel, nauczyciel świętego Pawła, który ratuje apostołów przed Wysoką Radą. Ale również sam Paweł nie kryje swojego stosunku do prawa, mówiąc: w tym stosunku jestem faryzeuszem. To, co faryzeuszom przeszkadzało w nauczaniu Jezusa, no to przede wszystkim jego otwartość, ta miłość, która była otwarta wobec każdego człowieka. To, że on jadał z celnikami, z grzesznikami, to, że się nie oddzielał od innych ludzi, to, że nie chciał się wywyższać, to, że nie chciał w jakiś sposób też swoich uczniów oddzielać od każdego, od wszystkich innych. Dla faryzeuszy w pewnym momencie to oddzielenie stało się czymś, co było bardzo ważne, ale było też czymś, co niestety nie pozwoliło im przyjąć tego nauczania, które przynosi Jezus, tego nauczania, które w gruncie rzeczy jest bardzo zaskakujące, czasem wręcz gorszące, o tej miłości do każdego człowieka i tego otwarcia, które towarzyszyło Jezusowej miłości. Warto nie myśleć o faryzeuszach źle, warto o nich pomyśleć jako o tych, którzy chcieli zatroszczyć się o Izraela jako o lud wierny Bogu. Warto o nich pomyśleć jako o tych, dzięki którym właściwie przetrwał judaizm, z których wywodzą się późniejsi rabini, którzy też troszczyli się o Torę, o jej przepisywanie, o jej przekazywanie. Choć oczywiście wśród tych ludzi w tym ruchu były również te rzeczy, które Jezus krytykuje na kartach Ewangelii. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Jutro rano pojawi się ważny odcinek, ale nie tego cyklu, tylko cyklu Poznaj Nas. Będzie można z Justyną z naszego klubu seniora wykonać ozdoby świąteczne, a ci, którzy jutro opublikowany film opublikują też na swoim Facebooku, będą mogli wylosować zrobione przez Justynę trzy ozdoby świąteczne. Ale oczywiście zapraszam do tego, żeby zobaczyć ten instruktaż, jak zrobić piękne ozdoby świąteczne, które można powiesić w oknie. Oczywiście jutro wieczorem zapraszam na kolejny nasz odcinek z cyklu Lud Jedynego Boga. Życzę Wam pięknego przeżywania tego trzeciego tygodnia Adwentu, właściwie już powoli schyłku Adwentu, ale tego wyjątkowego czasu, w którym chcemy odkrywać bliskość Boga. Z Bogiem i do zobaczenia.